Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Serwis stopklatka kropka p l przygotował dla fanów kina aplikację Stopklatka News. Ma ona dostarczać najświeższych informacji ze świata filmu. Postanowiliśmy przekonać się, jak jej się to udaje. Interfejs aplikacji wygląda praktycznie tak samo w wersjach na Androida i iOS. Pomyślano o zoptymalizowaniu go pod kątem iPada. Istnieje w niej opcja przeglądania aplikacji w orientacji poziomej. Zabrakło jej niestety na małych ekranach. Większość ekranu zajmuje lista newsów, każdy z nich wzbogacony jest o miniaturkę zdjęcia. Po wejściu w wiadomość pokazuje się pełna grafika oraz treść informacji. Wiele nazwisk i tytułów podlinkowanych jest z pełną wersją stopklatki, co ułatwi uzupełnienie informacji. U dołu widzimy opcje dodatkowe. Zmianę wielkości czcionki, której nie możemy dokonać za pomocą Pinch to Zoom, powrót do listy oraz opcję dzielenia się newsem. Co ciekawe, tutaj więcej możliwości daje póki co wersja na Androida. Poza nawigacją po liście, newsy możemy przeglądać, przesuwając palcem po ekranie. W prawym górnym rogu widzimy ustawienia. Na razie bardzo ubogie. Lepiej tutaj znowu wypada Android, oferując opcję wyłączenia trybu offline. Tyle oferuje nam Stopklatka News. Oczywiście na tle aplikacji Filmwebu wypada blado. Brak jej repertuaru kin, bazy filmów czy wielu innych dodatków, ale jej podstawową funkcją ma być dostarczanie newsów i z niej wywiązuje się dobrze. Wiadomości są zróżnicowane, wystarczająco świeże i czytelnie podane. Wyższością wersji Android jest tryb offline i bogatsze opcje dzielenia się newsem. Dobrym pomysłem są łącza kluczowych słów z pełną wersją serwisu. Minusem pod względem ergonomii jest użycie kursywy w całym newsie. Zmniejsza to czytelność tekstu. Przydałby się system komentowania i oceny newsów oraz, w miarę rozwoju bazy wiadomości, tworzenie kategorii tematycznych. Czasem zawodzi stabilność i aplikacja lubi się zamykać. No i mamy nadzieję, że iOS otrzyma wkrótce wszystkie funkcje znane z Androida.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.